Zacznijmy sobie od e, embriona, tak, mm, inaczej kulki, <laughs> tak, e, gdzie mamy jedną rękę ustawioną w podchwycie, drugą w zwykłym regularze, tak, regular grip, e, i gdzie przechylamy się do boku e, z ugiętymi na początku nogami. Zrobimy sobie e, kilka etapów e, od najmniej zaawansowanej do najbardziej zaawansowanej wersji, e, gdzie będzie przejście do butterfly'a. Czyli zaczynamy sobie od embriona, stojąc obok rurki, dolną rękę, czyli tą wewnętrzną, dajemy dosyć nisko, dosyć nisko, czyli to jest mniej więcej wysokość połowa uda. Tak, nie, nie musicie oczywiście patrzeć, gdzie, gdzie to dokładnie jest. E, natomiast musimy się troszeczkę pochylić, dać rękę nisko, tak, czyli nie na wysokości biodra, pochylamy się. E, już tutaj gdzieś rurka będzie blisko głowy i lekko ugięta ręka, tak znowu e, to przeprosty, tak, likwidujemy. Pracuje nam tutaj mocno łapka. Drugą dajemy koniecznie ugiętą. Tak? Łatwiej jest zdecydowanie dać prostą i sobie na niej wisieć. Niestety to nam uniemożliwi wykonania kolejnych triczków. No i ten też nie będzie nam się dobrze trzymać. Tu dajemy rękę ugiętą, mocno nią będziemy pracować w tą stronę. Czyli ta nas wypycha, możemy tutaj palec sobie też oprzeć, wypycha, ta ciągnie. Tak, teraz stojąc obok możemy zacząć albo od oparcia już nogi na rurce, czyli już mam głowę z tej strony, tak jak docelowo. Tak? Ta ręka, tak jak wcześniej, dosyć nisko, lekko ugięta i ta mocno ugięta. Tu dociskam bardzo mocno, rurka idzie w udo, mamy oparcie na dolnych, tutaj na ręce i na nodze. Na tej wisimy, ciągniemy i teraz ta noga, możemy się troszeczkę odbić, idzie w tą stronę, tak? Czyli głowa do podłogi i noga, kolana w stronę podłogi. Czyli na tej ręce się opieram, na tej nodze się opieram, a ta ręka wykonuje ten ruch. Tak? Tu, hop i w dół. Możemy też stanąć dalej, tak? I tak samo sobie wskoczyć. Tak? Tutaj można się troszeczkę poobijać przy tym, e, tak czy siak trochę udo e, dostaje, bo jest przez to e, oparcie, tak, tutaj dociśnięta rurka, e, więc no, no niestety troszeczkę mnie bolało. Także tutaj opieramy ciężar ciała na dolne i dajemy głowę do boku. Teraz pilnujemy, żeby ta ręka nie podjeżdżała nam lub żeby nogi nam nie zjeżdżały w stronę tej ręki, czyli nie zbliżają nam się do siebie. Jeżeli tak się będzie działo, będzie e, duże przeciążenie w nadgarstku, może nas boleć, przedramię może boleć, E, także wciskamy rękę w dół, cały czas pracuje nam tutaj e, ręka, tak, w dół, w dół, tak żeby nie robiło się coś takiego. Wtedy dużo ciężej jest się utrzymać na rurce i ja już poczułam niestety w nadgarstku e, to przeciążenie. Także tu zostajemy mniej więcej na środku e, między dłońmi. Teraz kolejnym krokiem jest próba wyprostowania nóg. Cały czas na tej nodze dolnej się opieramy. Ta musi być przyciągana do rurki, no bo inaczej będzie nas ściągać w dół. Ta ręka ciągnie, tak? Czyli cały czas mamy ten sam ruch. Ta wypycha, ta ciągnie. Opieramy się na tej nodze, czy jest prosta, czy ugięta. I tą nogą górną, tak, do podłogi, czyli w tą stronę. Jak widzicie, jeżeli dobrze się ustawimy, można tą rękę zupełnie zabrać, tak? Czyli wszystko na tą stronę przeważa i wtedy e, możemy sobie te nóżki ładnie wyprostować i kombinować dalej. Dalej to znaczy, jak mamy już ustawienie rąk, nóg na rurce, ta noga nam jedna, druga się wyprostowała, próbujemy górną nogę założyć nad górną rękę. To znaczy stąd próbujemy tu. Oczywiście ją lekko uginamy, bo wyprostowaną to tylko stópkę założymy. Też można, aczkolwiek będzie trudniej nam wykonać kolejny ruch, czyli tu przekładam piętę. Tak? Próbujemy następnie obniżyć tą rękę. Tak, to jest dosyć ważne, bo inaczej będzie nam uciekać trzymanie w butterfly'u. Jak zrobić butterfly'a z tego y, trzymania? Jak już uda nam się założyć nogę, e, z tym, że pilnujemy cały czas tej górnej ręki, żeby nie była wyprostowana. Jeżeli mieliśmy nawet ją ugiętą, tak, i tu nam się w trakcie wyprostowała, no to teraz będzie ciężko nam w ogóle tu założyć nogę nad rękę, bo po prostu mamy bardzo wysoko ustawioną rękę, tak, I albo za krótką nogę, no po prostu będzie ciężko y, zahaczyć. Jeżeli uda się palcami tutaj na śródstopie, może się udać wycisnąć tego butterfly'a, aczkolwiek jest łatwiej, jak się przełoży piętę. Możemy sobie tą rurkę jakby przyciągać tą nogą, tak? Czyli jak tu przełożę piętę, to mogę napierając, tak, pomóc sobie w odwróceniu e, całej tej pozycji. Czyli mamy e, nogi szeroko, zakładamy. Kolejnym krokiem jest właśnie e, opuszczenie tej ręki. Ona na pewno e, będzie ustawiona za blisko dolnej nogi, tak? Czyli nawet Jak tu nam się wszystko trzyma, ale yy, no wydaje się, że jest okej. I będziemy próbowali yy, dostać się do góry yy, nogami, no to ta ręka na pewno nam się za chwilę o tutaj tak ugnie, tak? Bo ona jest po prostu za e, blisko tej nogi, tak? Czyli jak założymy nogę nad rękę, wciskamy rękę w dół, obniżając ją dosyć mocno i dopiero wtedy próbujemy odwrócić się do góry nogami, napierając górną nogą na rurkę, tą drugą nogę musimy no, wyrzucić, tak machnąć do góry, e, co nam też pomoże w odwróceniu. Mam tu, zakładam nogę, obniżam rękę, tak? I teraz ta noga pomaga przez taki wyrzut tu. I mamy butterfly'a. Najlepiej wrócić tędy, można jeszcze zamienić nogi tu. Tak, czyli jeszcze raz. Stoimy obok, możemy się tu oprzeć. Głowa podchwyt lekko ugięta, mocno ugięta, embrion, nogi szeroko, zakładamy, obniżam i butterfly. Możemy też wrócić nogami na rurkę i zejście.